Hejka, siemka kochani. W łapy wpadł taki transformator. Nie mam tu niestety wagi, żeby to zważyć, ale zajrzymy sobie do środeczka, co w ogóle siedzi w czymś takim. Więc odkręcę śrubki. No i za chwilę, w związku z tym, że trzymam to w łapie, jedną ręką niewygodnie kręcić, zajrzymy za chwilę, co tam siedzi. No i zobaczcie, zobaczcie jakie skarby. Nawet nie myślałem, nawet nie myślałem, że to będą, że to będą takie porządne rzeczy. Miedziucha. I to naprawdę, naprawdę spora ilość, powiem wam. Yy, no dobra, dobra, rozkręcamy i zobaczymy, zobaczymy, ile tego mniej więcej tu na oko wyjdzie. No i dobra, wierzchnia warstwa miedziuchy zdjęta, dobieramy się tutaj dalej do środka, zobaczymy, co będzie ciekawego. No i zobaczcie, jaki przyjemny, przyjemny, piękny kolorek nam się tu zaczyna prezentować. Zobaczymy, ile z tego wyjdzie. No i dobra, kochani, co tam było w środku? Kilka śrubek. Największy ciężar to tutaj taki kawał, kawał metalu. No i, no i zobaczcie, całkiem, całkiem przyjemna garść miedziuchy. No powiem wam, że jak na taki mały sprzęt, no to nie spodziewałem się, że tyle będzie w środku towaru. Więc dawajcie łapeczkę, dawajcie komentarz. Do następnego, trzymajcie się. Hej!